Siemanko Mordeczki, witam Was w kolejnym odcinku. Oczywiście z Pokémon Go. Dzisiaj specjalny research na Genesecta. Spróbujemy sobie zrobić właśnie te wszystkie kwestie. Ten event jest płatny, kosztuje bodajże 37 zł. Można zaproszenie było kupić w sklepie Pokémon Go, no i nie trzeba przy tym spotykać się z ludźmi. Prędzej czy później ten Pokémon trafi właśnie na x ale póki co Niantic poblokował wszystkie większe imprezy, także odwołane zostały X-Ride, Community Day, nawet te największe safari zone ze względu na wirusa, który panuje na całym świecie. No i się nie dziwię wy tak, że zostańcie w domu albo grajcie po prostu samemu, z dala od ludzi, tak jak ja właśnie dzisiaj to zrobię. Korzystam z samochodu, jestem sam, myślę, że jestem bezpieczny, z nikim się nie spotkam, także nakręcimy sobie taki odcinek na początek, Zachęcam do subskrypcji kanału, mordy wbijajcie, łapeczki do góry. Zachęcam też do grupy na Facebooku Bonkol 12 Niantic Games. A teraz jedziemy w jakieś spokojne miejsce pod pokestopy. Tam opowiem Wam o nowościach w grze. No i zaczynamy wykonywać te wszystkie questy na naszego nowego Pokemona. Zapraszam do oglądania, łapa w górę, lecimy! Zanim zaczniemy wykonywać te wszystkie questy płatnego eventu, szybkie przypomnienie: bo już dzisiaj wystartował kolejny z eventów. Od piątku 20 marca, od godziny 8 rana, do 23 marca, do godziny 22. Więcej pokemonów typu normalnego, ognistego, wodnego, elektrycznego i lodowego na dziko. Także możemy sobie zapolować na różnego typu. Różne Pokémony. Ninkada w jajkach 5km i na dziko. I tutaj Ninkada dostaje wariant Shiny. Karablast i Shelmet. Częściej z jajek 5km, też całkiem spoko. Rajdy od poziomu pierwszego i czwartego zawierające tematyczne, stalowe i robacze Pokémony. Tutaj macie infografikę, co obecnie jest na rajdach tieru pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego oraz na piątym tierze mamy naszego Kobaliona, który może być w wariancie Shiny. Wczoraj porobiłem troszkę rajdów na tego Pokemona, niestety Szajniaka nie udało mi się dorwać. No i bonusy, jeśli chodzi o bonusy. Dwa razy Stardust, załapanie i wykluwanie Pokemonów. Także całkiem spoko opcja. Najlepsza waluta w Pokémon Go jest do tutaj zdobycia razy dwa. No i nowa informacja, nowa legenda na tierze piątym od w sumie... 1 kwietnia od samego rana do 21 kwietnia do godziny 22:00. Londorus pojawi się w Pokémon GO na rajdach pięciopoziomowych. No, jeśli chodzi o typ, jest to ziemny, latający. Statystyki: atak 261, defensywa 182, Stamina 205. Maksymalne CP na 40 levelu to jest 3588. Jeśli chodzi o setkę 2050 bez boostu pogodowego, no a 100% z boostem pogodowym to jest 2563. Jest on odporny na elektryczne, pokemony walczące, robacze, trujące, ziemne, ale za to wrażliwe na lodowe i wodne. tyle na razie na temat tego pokemona. Mam nadzieję, że wybiorę się na jakiegoś rajda. Mam obecnie trzy konta, może pożyczę od kogoś jedno konto i bez spotykania się z ludźmi po prostu zapoluję sobie na tego Pokemona, żeby wiadomo, mieć go w Pokedeksie. A Wy zostańcie w domu, jeśli macie tylko jedno konto, Niantik powtarza te wszystkie eventy, legendy później z w boksach. Można je ponownie dorwać w wariancie Shiny. Także nie jest tak, że jeśli nie dorwiecie teraz której z tych legendy, że ona przepadnie i na pewno nigdy ją nie złapiecie, na pewno będziecie mieli jeszcze okazję to zrobić. A pamiętajcie, najważniejsze jest zdrowie, także siedźcie w domu, poróbcie sobie całkiem inne rzeczy. Był ostatnio fajny box. 30 bodajże insensów Za jeden pokécoins Z którego naprawdę leci mnóstwo pokemonów No i trwa on godzinę Także lepiej pograć sobie w domu Odpalić insensa Ja też rozdaję boksy na Meltany Te boksy też trwają godzinę Jeśli ktoś chce naprawdę takiego boksa Zapraszam nawet na live z Fortnite a. Spróbuję wam te boksy powysyłać I możecie sobie na spokojnie Tutaj pograć w domu Dodatkowo mamy walki PvP ligowe pierwszy sezon już Ruszył jakiś czas temu Także tam też możemy sobie na spokojnie Powalczyć i pograć w domu w Pokémon Go Także gierka już odpalona Przechodzimy do naszego plecaka Jak widzicie Nasz bilet Jest, także odpalamy go Oczywiście jeśli W ciągu tego eventu Nie zdążycie Wykonać tego questu Nic się nie stanie, w każdej chwili możecie sobie Te wszystkie questy tutaj Wykonać. No i przejdźmy do zadań specjalnych. W sumie ten bilet odpowiadał się automatycznie, także tutaj nic się nie stało. Zobaczmy, co trzeba zrobić w pierwszym kuście. Trzeba zawalczyć z jakimś trenerem 5 razy, złapać 25 pokemonów typu normalnego oraz dać naszemu Badi jedną malinkę. Także za chwilę to wszystko sobie wykonam. I tutaj mamy nagrody, także całkiem spoko. Tam chyba czapeczka nawet jest. 5 Ride pasów, no i jakiś tajemniczy Pokemon. Ja biorę się za wykonywanie tego quest'a, no i widzimy się jak po prostu ten quest już wykonam. Także dla Was to jest chwilka, a dla mnie łapanie 25 Pokemonów oraz toczenie 5 walk. Widzimy się za chwilę. No i w końcu udało mi się złapać 25 Pokemonów typu normalnego, więc odbieramy Pierwsze nagrody, pierwszy etap mamy zakończony Także łapiemy naszego tajemniczego pokemona Spoko, tak zwany worek na śmieci Oczywiście Pineapple. Nie wiem nawet czy mam ewolucję, musiałbym sprawdzić Ultra ball I za chwilę odbierzemy sobie resztę nagród Przechodzimy do etapu drugiego Ciężko łapało się te pokemony Typu normalnego, mało się tutaj respi, Więcej widziałem pokemonów wodnych i elektrycznych No i zobaczymy Jakie Westy są kolejne, jakie zadania kolejne przygotował Niantic dla nas tutaj oczywiście nasz Pokémon złapany sprawdzę może, czy mam ewolucję od razu tego pokemona, nie mam i brakuje mi jeszcze 4 candy, także przy okazji sobie połapię, jak widzicie różne tutaj pokemony przejdźmy z powrotem, odbieramy te wszystkie nasze mhm. nagrody czyli 5 premium pasów, czapeczka no i kolejny tajemniczy Pokémon. sprawdźmy co tu jest, Pinsir Szkoda, że nie Shiny, 1245, ultra bolem. W sumie nie ma ewolucji, ale Paina Berry poleciał. Dobra, rzucamy. Mam nadzieję, że złapie się za pierwszą bolą. Przechodzimy do kolejnego etapu questów. Jak widzicie, ciągle nagrywam z samochodu. Wielkie sorry za to, ale nie zamierzam ryzykować. Także kolejny Pokémon złapany. No i sprawdźmy, co trzeba zrobić w kolejnym etapie questu. Tą całą rozmowę tutaj sobie przewiniemy. No i... Mamy drugi poziom naszych questów, może nazwę to poziomami. Power up 5 razy, czyli po prostu zrobić power up pokemonów. Zaraz to sobie zrobimy, z tego względu mam parę setek. To przy okazji właśnie takich questów je sobie wzmacniam. I tu złap 25 pokemonów typu ognistego, także całkiem spoko. I weźli 3 gifty do naszych friendsów. To będzie bardzo proste, także wchodzimy we friendsów. Pierwsi, lepsi, moi przyjaciele otrzymają 3 gifty, także leci pierwszy. Przy okazji pokażę Wam moje setki. <laughs> także leci pierwszy gift. Tutaj do Adama drugi gift. No i za chwilę poleci trzeci. I tym samym od razu pierwszy etap tych questów. O jeszcze laki Frainsa mam z Adusiem. Także też mu wyślę gifta. Pierwszy etap mamy zaliczony. Teraz trzeba zrobić 5 power upów. Także wchodzimy w Pokémony. Wbijamy sobie czwórkę i gwiazdkę. Wyskoczą moje setki. No i zobaczymy, którego można sobie tutaj wzmocnić, tutaj parę już mam wzmocnionych ale może zrobimy sobie zaczekajcie, zaczekajcie widziałem tutaj Registeel może się przydać tutaj do walk i w 100% to jest zrobione, to jest zrobione może jakiegoś takiego pokemona Bulbozaur. Bulbozaur o właśnie, lecimy z tym czyli pierwszy power up za chwilę drugi trzeci, czwarty i piąty Lecę łapać Pokémony ogniste No i myślę, że widzimy się już Jak kolejny raz wykonam Ten quest Jak widzicie tutaj te power szybko idą Te setki moje wzmacniam Tylko przy okazji właśnie takich questów Szkoda mi Stardust'a A takie questy jak są No to i tak je trzeba wykonać i tak Dlatego wtedy te nasze setki Sobie tutaj robię No i dobra, widzimy się jak złapię 25 pokemonów ognistych a tu akurat tutaj nie ma żadnego, ale po drodze widziałem już parę sztuk, także i jadę po nie. No i tym razem udało nam się już złapać e, Ogniste pokemony, więc odbieramy kolejne nagrody, zobaczymy co tam za tajemniczy pokémon siedzi. I tutaj mamy Karablast. Karablast mamy Karablastka 491 CP. Oczywiście Paina Berry. E, Ultra Ball. Jestem ciekawy jakie są kolejne zadania, ale generalnie widzę, że Wszystkie tutaj questy e, trzeba łapać po 25 pokemonów danego typu. Ciekawe jakie pokemony będą następne do złapania. Tutaj mamy naszego Karablasta. Wchodzimy jeszcze raz no i odbieramy. Tutaj mamy fajnie, bo mamy trzy super inkubatory do odbioru. Charge TM3, 3 super inkubatory no i kolejny pokemon. Zobaczymy może coś Shiny. Skarmory, Skarmory dobra może być 891 nie będziemy się z nim bawić od razu z Goldenką go. Później w ogóle posprawdzam sobie, czy może jakaś setka nie wpadła, no bo troszkę tych Pokemonów dzisiaj sobie łapiemy. Raz, dwa i powinno się złapać. No i siedzi dokładnie. Także lecimy z kolejnym etapem questów. Myślę, że dzisiaj uda mi się to ukończyć, no ale nie zapeszajmy, zobaczymy. Dobra, tutaj znowu kolejne te spotkanie sobie przewiniemy na szybciora. No i z Transfer, 3 pokemony, całkiem spoko, zaraz to zrobię, 25 wodnych pokemonów tym razem I wykluć jajko, jajko się wykluje i tutaj plecak mamy, plecak mamy w nagrodach Trzy insensy, no i kolejny pokemon tajemniczy, także lecę, transferuję te pokemony No i oczywiście łapię wodne pokemony No i kolejny etap, quest ukończony Yy, wsadziłem sobie w dwójkę w inkubatory i nic ciekawego w sumie nie wyskoczyło, dlatego wam tego nie pokazałem. Zobaczymy, co tutaj jest do złapania. Spoko, może nawet z pine-upem a w sumie i tak nie zwieje, i tak nie zwieje. Ultra Ball na szybko, spróbujemy go sobie dorwać. I jak na złość odbija. Strasznie lubię wykonywać te questy. Także każdy specjalny taki quest od razu jadę na niego i jak najszybciej chcę go sobie ukończyć. Z tym, że dzisiaj. Pogoda troszkę się zepsuła, to akurat jest nieistotne, bo i tak siedzę w samochodzie no ale robi się szybko ciemno. O, jeszcze dwójeczka leci, także zobaczymy, co tutaj z tej dwójeczki poleci tak przy okazji. Szkoda, że nie szajni, no ale dobra, setkę mam, także może być, zostawimy go na kiedy indziej. Tutaj kolejne nagrody, czyli mamy trzy insensy, plecak i zobaczmy. Co teraz dostaniemy? 1249 CP. Także Pajna Oczywiście Ultra Ball. Akurat Excellent wszedł. I od razu pierwszy grade mi zaliczyło. Także zobaczmy za chwilę, co się stanie tutaj. Dobra, Scissor złapany. Na szybciora przełączamy. Kolejne spotkanie. Przewijamy to wszystko. No i sprawdźmy co trzeba zrobić 3 grejty z rzędu 25 pokemonów elektrycznych I pobawić się z naszym buddy Także ja wykonuję te questy I widzimy się znowu przy odbieraniu nagród No i kolejny etap questów Już za nami Także odbieramy pierwszą nagrodę Drugą nagrodę Pierwszego z tajemniczych pokemonów Jest to kabuto Kabuto złapiemy sobie oczywiście z berry I ultra ball Troszkę się najeździłem dzisiaj za tymi Pokemonami, łapiąc różne typy Pokemonów. No ale myślę, że na parę godzin grania jest co robić. Dodatkowo możecie się pobawić właśnie tym questem w domu, wykorzystując Insensa. No i przejdźmy do odbierania nagród. No i tym razem mamy Fastiemki 3, Glaciar Moduł, czyli po prostu Lurek. No i odbieramy naszego Genesecta. 1399. Za chwilę sprawdzimy sobie price oczywiście Pineapple, Ultra Ball, atakuje. Dobra, rzucamy. I Great Także zobaczymy, czy uda się go złapać. Na pewno nam nie ucieknie, bo jest to Quest, a z Questa Pokémonu nie uciekają. Jestem tylko ciekawy, ile będzie miał IV. To mnie najbardziej interesuje tutaj. Mógłby być przynajmniej jakiś dobry. Troszkę się namęczyłem przy tym filmie, łapiąc te poksy z samochodu. Nie jestem nauczony tak grać w Pokémon Go. No, ale niestety sytuacja do tego mnie zmusiła. No, i aj, nie trafiłem w ciebie. Dobra, jeszcze raz. Great, great, wszedł great. Jestem ciekawy, czy teraz siądzie. Kręci, kręci. I, i siedzi. Także będziemy mieć wpis do Pokédexu. Lecimy. Jest wpis do Pokédexu. Także mamy naszego. Kolejnego nowego Pokemona, oczywiście 6 Candy e, Tutaj przechodzimy w questy Bo na pewno dostaniemy do niego Candy za wykonanie Ostatniego etapu questu No i tutaj mamy Zawalczyć 3 razy Z liderami Swoich drużyn e, Zrobić 3 snapchaty Genesect Oraz złapać 25 Typów Lodowych Pokemonów, ale wiecie co w sumie zostawię sobie już e, ten quest na kiedy indziej. Genesekta złapałem, no i myślę, że przy okazji robienia tam jakichś odcinków na spokojnie sobie ten quest wykonam. Jest rozpoczęty, także nie zniknie mi po skończeniu się tego eventu. I myślę, że zostawię sobie to właśnie na później. Także prędzej czy później, i tak dostanę jeden ten chlebek do naszego badi. 10 e, tutaj cukierków. Oraz trzy starpisy. Myślę, że całkiem spoko opcja. Udało się go złapać. Jestem zadowolony z tego dnia. Dajcie znać, czy Wy ukończyliście cały ten quest, czy może tak jak ja zostawiliście sobie go na kiedy indziej. No i w tym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie mordy kanał. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapaczkę w górę pod tym filmem. Ja swojego quest'a wykonałem niestety z samochodu, wolałbym pochodzić, pooddychać świeżym powietrzem, no ale dla swojego bezpieczeństwa i dla Waszego radzę zostać Wam w domu, ewentualnie unikać zatłoczonych miejsc. Dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał, zapraszam też do grupy na Facebooku Bonkol 12 Niantic Games. Tymczasem, póki mamy naszego wirusa w Polsce, sytuacja jest nagłośniona. No, i tak szybko mi się zdaje, że nie ucichnie. Zapraszam Was na moje live y z Pokémon Go oraz Fortnite'a. Zobaczcie koniecznie poprzednie moje filmy. No i trzymajcie się. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. No i do live'ów. Trzymajcie się, Mordy. Cześć.